Ojciec Trzepiekoński przy telefonie, słucham.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Z tej strony ja, Sebastian.
Mhm, tak, poznaję.
Proszę ojca.
Tak?
Ja się chciałem zapytać, czy moja żona była może dzisiaj u spowiedzi?
Mhm. Tak, była, była dzisiaj spowiedź. Była na mszy, była na spowiedzi.
A, a niech mi tak ojciec po naszej takiej starej, dobrej znajomości powie, czy to prawda, że ona mnie zdradza?
Mhm. Tak?
Mam takie podejrzenia, że ona mnie zdradza. Mówiła coś?
Nie Obowiązuje...
Może? Wspominała? Wyspowiadała się jakoś z tego?
Obowiązuje mnie tajemnica spowiedzi, nie mogę udzielić takiej informacji, panie Sebastianie. Przykro mi. Przykro mi.
No ja rozumiem, rozumiem, padre, ale kurczę, no nie da rady tak po starej znajomości?
Mhm. Po starej znajomości ja mogę tylko powiedzieć tak, niech pan uważa na ściany, bo będzie pan drapał rogami. <laughs> Może pan sobie uszkodzić rogi. Nic więcej nie mogę powiedzieć. No, no, no dobrze, no.
Dobra, rozumiem. A ojcze, ja jeszcze jedno, bo ja chciałem, mamy kota kupiliśmy wczoraj.
Tak? Tak? Mhm. Kiciusia, tak?
Dałoby radę go ochrzcić.
No ale nie chrzcimy przecież zwierząt, no panie Sebastianie, przecież pan chyba zna.
No ale to tam, wie, wie ojciec, no tam <laughs> dam kopertę, no.
Jaką? Kopertę?
Białą, wypchaną, tam będzie no pięć tysięcy
Ale czego? Hrywien? Rubli? Nie wiem.
euro.
Euro. Dobrze. Panie Sebastianie, to w najbliższą niedzielę zapraszam na chrzciny kota, a za dwa tygodnie proszę przygotować kota do komunii, dobrze? Później bierzmowanko.